Księga Malachiasza, rozdział pierwszy. Brzemię słowa Pana do Izraela przez Malachiasza. Umiłowałem Was, mówi Pan, a Wy mówicie, w czym nas umiłowałeś. Czy Ezaf nie był bratem Jakuba, mówi Pan, a jednak umiłowałem Jakuba, a Ezawa znienawidziłem i wydałem jego góry na spustoszenia a jego dziedzictwo smokom na pustkowiu. Choćby Edom powiedział: Staliśmy się ubodzy, ale wrócimy i odbudujemy spustoszone miejsca, to tak mówi pan zastępów. Niech oni odbudują, a ja zburzę. I nazwą ich granicą bezbożności oraz ludem, na który pan zapałał gniewem aż na wieki. Wasze oczy spojrzą i powiecie: pan będzie uwielbiony w granicach Izraela. Syn czci ojca, a sługa swego pana. Jeśli więc jestem Ojcem, gdzie jest moja cześć? Jeśli jestem Panem, gdzie jest bojaźń przede mną, mówi Pan zastępów do was, kapłani, którzy lekceważycie moje imię. Wy jednak mówicie, w czym lekceważymy Twoje imię. Przynosicie na mój ołtarz pokarm nieczysty i mówicie, czym cię zanieczyściliśmy? tym że mówicie, stołem Pana można wzgardzić. Gdy bowiem przyprowadzacie na ofiarę to, co jest ślepe, czyż nie jest to zła rzecz? I gdy przyprowadzacie kulawę i chore, czy to nie jest zła rzecz? Ofiaruj to Twemu namiestnikowi. Zobaczysz, czy będzie mu się podobać. Czy przyjmie Twoją osobę, mówi Pan zastępów. Dlatego teraz proszę, przebłagajcie Boga, aby się zlitował nad nami. To się dzieje z Waszych rąk. Czy więc przyjmie Waszą osobę, mówi Pan zastępów? Kto spośród was za darmo zamknąłby drzwi albo zapaliłby ogień na moim ołtarzu? Nie mam w was upodobania, mówi Pan Zastępów, i nie przyjmę ofiary z waszej ręki. Od wschodu słońca bowiem aż do jego zachodu, moje imię będzie wielkie wśród Pogan. Na każdym miejscu będą składane mojemu imieniu kadzidło i ofiara czysta. Moje imię bowiem będzie wielkie wśród narodów, mówi Pan Zastępów. Lecz wy bezczęścicie je, gdy mówicie: Stół pana jest nieczysty, a to, co składacie na nim, jest wzgardzonym pokarmem. Mówicie też jakiś to wysiłek i parskacie na to, co mówi pan zastępów, i przynosicie to, co jest rozszarpane, kulawe i chore. Takie ofiary przynosicie. Czy mam to przyjąć z waszej ręki? Mówi pan? Niech będzie przeklęty oszust, który mając w swojej trzodzie samca, ślubuje a składa panów ofierze to, co jest ułomne. Jestem bowiem wielkim królem, mówi pan zastępów, a moje imię jest straszne między narodami.